Cześć, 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 cześć! Witajcie w dzisiejszym luźnym, sobotnim vlogu. Dlaczego luźnym? No w sumie dlatego, że nic jakoś specjalnego dzisiaj w planach nie mamy. Przez to, że są ferie, to mamy mało treningów, także najpierw dam koniem jeść, potem wypuścimy konie, obcykamy treningi, zrobimy stajnię, potem pewnie jakaś herbatka jeszcze z jeźdźcami, no i puścimy konie i mamy high life. Dzisiaj w sumie najciekawszą rzeczą, jaka będzie, to będzie teren. Zrobiłem sobie taki długi, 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 długi teren i pojedziemy sobie pogalopować po łące. Myślę, że to będzie najciekawsza rzecz, która mnie dzisiaj spotka. Także chodźcie ze mną razem do koni. Dzień dobry. To jest zawsze tak, zawsze klasyka, że jak nie nagrywam, to one rżą już z kilometra, słyszą, że idę. A jak teraz nagrywam, to klasycznie nie rżały ani nic. Klasik. Jakie ładne niebo. Czyżby znowu zapowiadali mróz? Ja się tam cieszę na zimę. Także niech trochę śniegu w końcu spadnie. To, co lubimy najbardziej. Rozwalone płoty. Nie mam pojęcia, który to zrobił. Czy, przypuszczenia mam, ale nie będę wywoływać tablicy. Brawo! Mamy 5! Brawo!
To liczyłaś.
Tak. No, Nóżka. Dobra, i usiądź. Patrz do przodu, tak jak normalnie usiądź.
Powiem coś, ale muszę tutaj dać te szapy, dobra?
Zrobić, żebym minimalnie niżej. Tak ciupkę niżej. Nie, nie, tu, no. O, czekaj, to jest. Dobra, teraz? Jeszcze ciupkę, kurczę. Bo kiedyś miałam taki fajny teren. Dziękuję. To jest git. O, jest lepiej. Miałam taki fajny teren. No chodź, zobacz.
Uważaj, jesteś w telewizji. No. <laughs> Dzisiaj kręcimy program. Gibson, w telewizji jesteś. Tak, dzisiaj wyjeżdżamy dużą ekipą w teren. Nie, relacjonuję, bo... Tak, proszę pomachać. Z tego miejsca możecie kogoś pozdrowić, jeśli macie ochotę. Na czele lokomotywa. Tak. Tatuś kondor. Nie. On ma jasny cel. Idź do przodu.
Jak tam, Olka, dajesz radę? Super.
Dobra, teraz robimy test wody. Przeszedł kąt Eluś. Tak elegancko wszystkie koniki przechodzą przez wodę. Nawet karuchna. I czy Bona przejdzie? A! Z krajem, z krajem. Wygląda. Zamykają go psy.
Dobra, słuchajcie.
Hulaj dusza, piekła nie ma.
Ja nie jestem aż tak ja nie śmigo.
Nie.
Ale dobra, ale...
Uważać trzeba, bo to
Tak, ale słuchajcie, ja nie będę męczyć Bony, więc ja nie galopuję. Ponagrywam sobie trochę, dobra? Żeby ciążowej nie męczyć. Wy możecie sobie galopować jak chcecie. Prośba tylko, żeby patrzeć na siebie nawzajem. Nie wyprzedzać się, nie ścigać się, nie jechać też za szybko, bo jest jednak trochę grząsko, żeby konie się nie ślizgały, dobrze?
Aha.
Jak coś się dzieje, to od razu reagować, dobra? Pół parada, lewo, Tak, no i na rów uważać, który tutaj jest, dobrze?
I na ten rów uważać, nie?
Jak tam?
Uważać na rów jeszcze, który jest, okej?
No tak, dobra.
I jak najlepiej mówię, nie galopować przy sobie tak, żeby konie myślały, że się mogą ścigać. Okej?
Dobra, czyli
Odjeżdżać od siebie albo w różne kierunki. Macie 10 minut, słuchajcie, żeby się wygalopować, wybawić. Dobra?
Tak jest.
Oczywiście ostro, o, sarenki, zobaczcie, sarenki.
Piękne sarenki. Drodzy widzowie, jesteśmy w środku lasu. Widzimy, teraz psy zauważyły zwierzynę. Kondor zaczął już galop. On się w tańcu nie bawi. Widzimy toaletę. I galopik. I spokojnie. Na razie. Elunio się musi rozkręcić, rozpoznać teren. Myślę, że zaraz będzie trochę fajniej. Będzie troszeczkę szybciej.
Kupa. A idziemy tam. Dawaj, Olcia, tylko trzymaj się nogami. Radę, Ola, dasz radę, wierzę w ciebie. Dawaj, gwiazda, brawo, super. Pięknie, Ola.
Nie, to sens go męczyć.
Trzymaj go, Olka, to ma być twoje tempo, pamiętaj. Twoje tempo. Brawo!
Chyba ci dajesz jeszcze?
No chyba by trzeba było dać, nie?
Ostatnie kółeczko.
No.
Dacie radę się jakoś ustawić tak przede mną na przykład, to jeszcze zrobię takie jakieś pokazkę i będziemy jechać. Konie są tak mokre, że jak Monika je zobaczy, to jakby co, to nie ja.
Padał deszcz.
Ja nic nie pozwalałam.
Jutro jest niedziela. Dzień wolny od pracy.
Nie, nie, ja się śmieję, bo ona zawsze jak spocony, Jezu, co ty, ile ty galopowałaś, o Jezu, o Jezu. To się uśmiechamy ładnie. Rączki do góry, coś. O, uwaga, jeszcze raz. 3, o, 3, 2, 1, rączki. Uhuhu. O, dobra, mamy.
Dobra, to jedziemy, tak?
O, faktycznie. Teraz tak, słuchajcie, przystępujemy dłuższy kawałek, także żeby one trochę się, wiecie, ochłonęły. Zastęp obojętnie jaki zrobicie, taki zróbcie, bez różnicy, nie?
No to tak zmęczona, no.
<laughs>
A jeszcze na mięśniach się trzyma.
Aha.
To Moniki na zupę.
Ona tak lubi zupki. Co, Kodziula? Co mi tutaj w kadr wchodzisz? No następny, co mi wchodzi w kadr. No następny. Ona potrafi ukłon. <laughs> A karawka jak patrzy, ja też chcę, ja też chcę. Dobrze, my zrobiliśmy właśnie stajnię. Jest godzina 16 po 16, także będziemy wpuszczać konie, które już zobaczcie jak czekają. One jak tylko się podejdzie do płotu, to już <laughs> wiedzą, o co chodzi. Także wpuścimy sobie je i mamy pół niedzieli wolnej. Także będę się z wami żegnać z tego miejsca, nie będziemy was zanudzać puszczaniem koni. Co pieski? Ja i moje stado. <laughs> Także życzę wam cudownego dnia, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym filmie. Buźka!